Cześć widzowie! Dzisiaj mam dla was film o Królu Liszu. Jeżeli film się spodoba, dajcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Król Lisz, znany jako Władca Plagi, Bóg Śmierci czy Władca Terroru, to noszący hełm dominacji rządzący wielką armią lodowych potworów tyran, chcący zabić całą ludzkość. Kiedy Ner'zhul próbował uciec z Draenoru, został natychmiast zatrzymany przez władcę demonów Kil'jaedena, który zawarł pakt krwi, który Ner'zhul poprzysiągł wiele lat wcześniej. Kil'jaeden zniszczył jego ciało, ale utrzymał przy życiu jego ducha i zamknął go w bloku lodu, a co więcej obdarzył go wielką mocą przewyższającą samą śmierć i tak powstał Król Lisz. Potem został wysłany do Azeroth, gdzie wylądował w Northrend, gdzie lód, który go otaczał, uformował się w kształt tronu, po czym właśnie tam zaczął tworzyć nieumarłych i tym samym osłabiał świat w ramach przygotowań do stworzenia płonącego Legionu, a ta nowa armia nie padłaby ofiarą drobnych wewnętrznych walk, przez które orkowie nie podbili Azeroth. Wewnątrz swojego tronu eksperymentował ze swoimi psychicznymi mocami, dzięki czemu zniewolił lokalne tubylcze formy życia, a jego plaga nieumarłych zamieniła te sługi w potwory. W ten sposób podbił większość Northrend, a kiedy pożerał coraz więcej dusz, wtedy rósł w siłę, przez co inni władcy bez przerwy musieli mieć go na oku, tym bardziej dlatego, że bardzo szybko stawał się silniejszy. W końcu rozpoczął wojnę z królestwem Azjol-Nerub, którego starożytni mieszkańcy byli odporni na plagę, ale i tak wojna znana jako Pajęcza stała się pierwszym wielkim zwycięstwem króla Lisza. Król Lisz był pod wrażeniem swojego wroga, więc zaadaptował architekturę nerubiańską dla swojej własnej jako świadectwo wytrwałości i wieku władców pająków, a mając już wielką władzę, przygotowywał inwazję płonącego Legionu na świat. Stworzył swój własny kult, który uważał go za Boga i w końcu chciał on zabić Tichondriusa, ale był zbyt pewny siebie, przez co przez przypadek się zabił w trakcie wspinaczki na górę Hyjal, po czym z powrotem powrócił do życia, a sam wierzył, że wszystko, co czyni go śmiertelnym, czyni go słabym. Był bezwzględny, cyniczny i bardzo okrutny oraz nie próbował tego ukrywać nawet przed swoimi własnymi sługami, otwarcie uważając ich za bezwartościowe mięso armatnie, które należy złożyć w ofierze. Nienawidził również żywych, zwłaszcza tych, którzy mu się sprzeciwiali i nie wahał się wymierzać sadystycznych kar, a jego największymi wrogami była Sylvanas i Tirion Fordring. Najpewniej się nie starzeje i co ciekawe władca demonów stworzył go, aby przyspieszyć koniec płonącego Legionu, ale nieoczekiwanie król Lisz stał się dużo większym zagrożeniem. Co więcej, miał on pod swoją kontrolą potężnego i wielkiego smoka Sindragosa, który brał udział w apokaliptycznej bitwie na niebie nad Studnią Wieczności, która sama była królową niebieskiego stada smoków. Był doskonałym nekromantą, dzięki czemu mógł wskrzeszać zmarłych dowolnej rasy oraz miał zdolność telepatii, rozmawiając z kim chce w dowolnym momencie. Dzierżył bardzo potężny miecz Frostmourne, dzięki któremu mógł używać silnych ataków, na przykład mógł z niego strzelać, a sam może również wysysać energię życiową z pokonanej żywej istoty.
To dawało mu siłę i wzmacniało jego armię, dzięki czemu mógł się również regenerować, a jego dusza była wieczna, przez co odradzał się ile razy chciał i nawet mimo jego wszystkich mocy i zdolności nie udało mu się zniszczyć ludzkości, co jest spowodowane sojuszami silnych istot. W swoim życiu król Lich zniszczył wiele twierdz, miast czy krain, do czego musiał być niebywale potężny oraz musiał być wybitnym taktykiem, skoro wygrywał bitwy, które toczyły się na jego niekorzyść. Podsumowując, był to Bóg Śmierci, ponieważ był nieśmiertelny, manipulował życiem, mogąc je tworzyć czy niszczyć, a także miał arsenał bardzo wielu zdolności, o których inni mogliby tylko pomarzyć. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i kogo chcielibyście na następny film. A więc to już jest koniec tego odcinka, jeżeli się podobało, dajcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!